Cześć. Dzisiaj odcinek będący kontynuacją poprzedniego materiału o sposobie modyfikacji temperatury w zasobniku CWU. Zdecydowałem się rozbić to na osobny filmik, ponieważ widzę nawet po sobie, że odbiór krótszych treści jest lepszy. Jako jednak, że jest to rozwinięcie poprzedniego filmiku, to niezbędne będzie jego obejrzenie. Pokażę teraz, jak w praktyczny sposób można już zautomatyzować grzanie CWU w dowolnych porach bez posiadania dedykowanych regulatorów z takimi funkcjonalnościami. Bohaterami dzisiejszego odcinka będą jak ostatnio multimetr, czujnik zasobnika CWU Saunier Duval, kabel Kologia, znany nam z ostatniego materiału oporniczek. Dochodzi jeszcze do tego przekaźnik, zwykły przekaźnik 12V samochodowy oraz tak zwana popularna czasówka, czyli regulator pozwalający podawać napięcie tutaj na to gniazdko w określonych porach, a także zasilacz 12V do zasilania tego oto przekaźniczka. Może zacznijmy sobie od zmierzenia oporności. 3,3 kOhma. Jeśli pamiętacie z poprzedniego odcinka, to jest to oporność tego czujnika CWU w temperaturze 20 stopni, czyli właściwie nic nowego. Natomiast co możemy tutaj teraz pokazać? W tym momencie ten przekaźnik podaje, ta czasówka podaje napięcie na ten zasilacz, a ten z kolei zasila przekaźnik 12V. Ten przekaźnik jest w stanie zwartym. Co będzie, jeżeli przestaniemy podawać to napięcie? Pyk. Przekaźnik przełączył się w stan rozwarty, a nasz układ zmienił się w taki, który w tym momencie tworzy układ równoległy z tym oporniczkiem, co objawia się spadkiem oporności. Część z Was pewnie już wykminiła, co to oznacza. Możemy decydować, tworzyć sytuacje, w których kocioł, powiedzmy w nocy, jeżeli ustawimy sobie to na temperatury nocne, żeby nie podawało napięcia, kocioł będzie widział 50-60 stopni w zasobniku, podczas gdy ta temperatura będzie niższa, 20-30 stopni i przez całą noc nie będzie Wam włączał zasobnika. Pozwala to na stworzenie sytuacji, gdzie temperatura w zasobniku jest utrzymywana na wysokim poziomie tylko w momentach, kiedy sobie tego życzymy. Ma to szczególne znaczenie na przykład w sytuacjach, kiedy zasobnik jest w piwnicy, jest tam 5-10 stopni i szybko się wychładza. Wtedy 1, 2, 3 razy na dobę może kocioł włączyć grzanie zasobnika tylko po to, żeby zagrzać wodę w momencie, kiedy w ogóle tego nie potrzebujemy, powiedzmy pierwszej, drugiej w nocy.
Jeżeli mamy taki układ, możemy sobie sterować temperaturą zasobnika i czasami jego grzania. Część osób może uznać to za druciarstwo, część osób może to pochwalić. Jak zawsze możecie podzielić się opiniami w komentarzach. Ja ze swojej strony mogę tylko dodać, że u mnie ten układ funkcjonuje od 5 lat. Oczywiście no, nie tak podrutowany w ten sposób, tylko bardziej zautomatyzowany. Zaraz Wam to jeszcze pokażę. Nie ma to żadnego wpływu na żywotność płyty głównej lub kotła. Wszystko jest w porządku. Natomiast oszczędności płynące z takiego systemu możecie sobie sami oszacować w momencie, kiedy zauważycie, że kocioł grzeje Wam tylko 2 godziny dziennie wodę, natomiast w pozostałych okresach jest ta woda nieprzygotowywana. Jak zwykle ekonomia i komfort tutaj ze sobą walczą. Co jest dla Was większym priorytetem, sami sobie zadecydujcie. Ja Wam mogę jeszcze tylko pokazać o choćby takie urządzenie. To jest zwykły przekaźnik czasowy z znanego chińskiego portalu. On działa w ten sposób, że jeżeli tutaj sobie zwieramy te dwa przewody, to napięcie jest podawane przez pewien czas tutaj na ten styk. Także to można sobie też za paręnaście złotych kupić, umieścić sobie w domu, czy przewodowo, czy bezprzewodowo jakiś przełącznik. I jeżeli chcemy skorzystać z wody, to po prostu przełączamy to i woda jest nam na życzenie przygotowywana. Pozostałe 21-22 godziny może ta woda mieć temperaturę 30-40 stopni. Jeżeli Was to zainteresowało, to na końcu w ostatnim slajdzie wrzucę schemat tego prostego druciarskiego układu, także każdy będzie mógł sobie to stworzyć u siebie w domu. Natomiast no, zachęcam oczywiście, że jeżeli się za to zabieracie, to nie może to wyglądać w ten sposób. Musi to być konkretnie polutowane lub pozaciskane. Zaraz pokażę Wam, jak u mnie to wygląda i zachęcam do wyrażania swojej opinii na ten temat. Na sam koniec, tak jak Wam obiecałem, pokażę Wam, jak to funkcjonuje u mnie. W sumie będzie to mała powtórka z poprzedniego materiału, ale żeby tutaj filmik był kompletny, to pokażę Wam, jak to jest realizowane w moim przypadku. 60 stopni, tyle widzi kocioł. No nawet teraz się zmniejszyło, ponieważ chodzi pompka obiegowa. A tutaj oczywiście temperatura jest dużo mniejsza, poniżej 30 stopni. W tym momencie używam mojego sterownika, który realizuje m.in. tą funkcję. Jak sobie tu go zewrę przez 5 sekund, to o, widzicie, w środku kotła mam wbudowany ten przekaźnik, no i ta temperatura zaczyna mi spadać do dużo niższej wartości.
Jest to też dobry sposób na omawianą wczoraj legionellę, ponieważ jeżeli będziecie utrzymywali cały czas temperaturę 20 stopni w zasobniku, a grzali ją tylko okresowo, to jest mniejsza szansa na jakiś rozwój legionelli, niż jeżeli ta temperatura będzie wynosiła cały czas 35 stopni. Także ja Was zostawiam z tym pomysłem. Dajcie znać, co o tym sądzicie i zapraszam do kolejnych materiałów. Cześć!